Tu jeszcze pan mecenas Garczak.
Dziękuję. Ja mam jedno pytanie, a może apel. Ponieważ przytoczony tutaj artykuł osiemnasty, przytoczony został in extenso ustęp pierwszy i drugi. Może przy okazji przytoczę ustęp trzeci, który mówi, że audycje i przekazy nie mogą sprzyjać zachowaniom zagrażającym zdrowiu lub bezpieczeństwu oraz zagraża- zachowaniom zagrażającym środowisku naturalnemu. Czyli mamy trzy przepisy, każdy jest bardzo uznaniowy. I mamy ustawę. Dodam jeszcze, że artykuł szesnaście b zakazuje podobnych czynności odnośnie reklam. To, to może jest nieco marginalna kwestia, ale, ale istotna. Mianowicie mamy trzy przepisy, trzy ustępy. W tym przepisie mamy jeszcze drugi przepis szesnaście b, w którym są, postęp, są jakby bardzo uznaniowe sformułowania. I mamy osiemnaście lat obowiązywania ustawy. Mamy dziesięć tysięcy tak rozpatrzonych wniosków czy tam żądań ustosunkowania się. Ja uważam, znaczy mam nadzieję, że jest to bardzo profesjonalny urząd, który nad każdą taką sprawą się pochylił i jeżeli nie wszczął żadnego postępowania, to dlatego, że uznał, że w takim przypadku mieści się bądź nie mieści się dane zachowanie w granicach wyznaczonych przepisami prawa, w tym, w tym wiadomo, konwencji i tak dalej. Moje pytanie jest takie, dlaczego przez osiemnaście lat sto trzydzieści osób zatrudnionych w biurze Krajowej Rady nie sporządziło syntetycznego podsumowania swojego orzecznictwa, czy swojej doktryny, czy swojego sposobu myślenia o tych przepisach o artykule osiemnastym i artykule szesnastym b, po to, żeby na przykład pani Ewa Wanat i, albo na przykład jakikolwiek inny nadawca, albo, albo reklamodawca w przypadku artykułu szesnaście b mógł się, mógł sięgnąć do takich wytycznych, posługując się słownictwem europejskim i przejrzeć to i stwierdzić, no z tych dziesięciu tysięcy spraw kształtuje się taka, a nie inna linia, sposób myślenia Krajowej Rady. Takie działanie widać jest dopuszczalne, takie jest niedopuszczalne. Można z tym polemizować, ale wtedy mielibyśmy z czym polemizować, mielibyśmy się nad czym zastanawiać. W tej chwili za każdym razem, kiedy taka audycja powstaje, albo kiedy dostaje się takie pismo z Krajowej Rady, które samo w sobie jest kuriozalne, to każdy ma, znaczy, to każdy staje przed taką terra incognita. Znaczy, my nadal nie wiemy, jak mamy się ustosunkować, nie wiemy, gdzie jest zarzut i mało tego, nie wiemy, gdzie popełniliśmy ewentualnie błąd, ponieważ nie wiemy, jakie jest orzecznictwo y, Krajowej Rady. Także moje pytanie i apel jest taki, żeby może podsumować dotychczasowy dorobek y, Krajowej Rady i stworzyć tego swego rodzaju wytyczne, którymi będą, będą albo nie będą y, kierowali się nadawcy w swojej działalności.